Dzisiaj miał być temat dwudziesty szósty dotyczący zadań związanych z okręgami i kołami, ale zrobimy sobie małą zmianę i będzie szybkie powtórzenie na życzenie dla osoby, która zostawiła komentarz, że będzie miała w ten nadchodzący piątek sprawdzian. To będzie kilka takich zadań z każdego tematu po jednym najważniejszym zadaniu dla przypomnienia i usystematyzowania wiedzy na temat tego działu.
I never really know what's going on.
To zaczynamy od kątów w trójkątach. Każdy szanujący się trójkąt narysowany na płaszczyźnie ma łączną sumę miar kątów równą sto osiemdziesiąt stopni. A co za tym idzie? Trzeba od stu osiemdziesięciu odjąć pięćdziesiąt pięć i odjąć sześćdziesiąt pięć, aby dowiedzieć się, jaką miarę będzie miał ten ostatni z kątów. Drugi sposób jest taki, że najpierw sobie wykonamy dodawanie, a na końcu zrobimy odejmowanie. To, co teraz jest zapisane, to jest sposób numer jeden. Drugi, podobno łatwiejszy, bo dodawanie bardziej lubimy niż odejmowanie. Mówi, że najpierw dodajmy sobie, jaką sumę będą miały te dwa kąty i możemy tutaj dodać pięćdziesiąt do sześćdziesięciu i wpisać sobie sto dziesięć, a następnie pięć dodać pięć i wpisać dziesięć stopni, połączyć to jako sto dwadzieścia i dopiero w kolejnym kroku od stu osiemdziesięciu odjąć sto dwadzieścia i wpisać, że kąt alfa będzie miał miarę sześćdziesiąt stopni. Tak samo jest w tym trójkącie, tylko mamy kąty poza nim. I teraz to jest pierwszy kąt półpełny. Każdy kąt półpełny ma sto osiemdziesiąt stopni, czyli cały kąt ma sto osiemdziesiąt, my już mamy sto czterdzieści i w tym miejscu zostaje nam czterdzieści, bo sto osiemdziesiąt odjąć sto czterdzieści da nam czterdzieści. Tutaj jest ta sama sytuacja. Mamy kąt półpełny, albo możemy też skorzystać z tego, że to są kąty przyległe. W jednym i w drugim przypadku ich suma będzie dawała sto osiemdziesiąt stopni i tym razem brakuje nam tutaj osiemdziesięciu, bo sto osiemdziesiąt odjąć sto stopni daje nam osiemdziesiąt i w ten sposób możemy zabrać się za kąt beta i wracamy do naszego trójkąta.
I widzimy tylko te kąty, które w nim są zawarte. osiemdziesiąt dodajemy do czterdziestu, wychodzi nam, tak jak po sąsiedzku, sto dwadzieścia stopni. Dla formalności odejmiemy sobie od stu osiemdziesięciu i okazuje się, że kąt beta również ma sześćdziesiąt stopni. I ostatni z trójkątów. Tutaj również możemy skorzystać z tej zasady, że te dwa kąty będą tworzyły kąt półpełny, ale dodatkowo do przypomnienia taka informacja o kątach wierzchołkowych to są takie boiska. Boiska z dwoma drużynami i żeby było sprawiedliwie, w tej drugiej drużynie musi być tyle samo stopni i możemy to sobie skojarzyć z, z zawodnikami. pięćdziesiąt stopni tutaj, w drugiej drużynie też pięćdziesiąt. I w tym momencie możemy przejść już do trójkąta, bo mamy dwa podane kąty, pięćdziesiąt stopni i pięćdziesiąt pięć, co razem daje nam sto pięć stopni. I żeby obliczyć ostatni brakujący, to trzeba od stu osiemdziesięciu jak zawsze odjąć sto pięć stopni i mamy w wyniku siedemdziesiąt pięć. I tym szybkim sposobem mamy przypomnienie, dla tych, którzy są oczywiście przed sprawdzianem i już mieli te tematy, takie przypomnienie o kątach zawartych w trójkątach i o kątach w ogóle, bo tutaj przypomnienie o kącie wierzchołkowym, o kącie półpełnym, o kątach przyległych, czyli masa informacji zawarta w jednym zadaniu. Czas na drugie zadanie związane z kątami. I tutaj mamy taki przykład właśnie wspomnianych prędzej kątów przyległych, które tworzą kąt półpełny. I jak widzicie, to sto osiemdziesiąt stopni bardzo często w zadaniach będzie nam się pojawiało. I mamy sto osiemdziesiąt, odjąć sto pięćdziesiąt, daje nam to trzydzieści, czyli kąt pierwszy alfa ma trzydzieści stopni. Idziemy tutaj i mamy dwa kąty wierzchołkowe. To są te drużyny, które były ostatnio chwilę temu wspomniane, a drużyny muszą mieć taką samą liczbę zawodników i w ten sposób dowiedzieliśmy się, że kąt beta ma czterdzieści pięć stopni. Zasada w tego typu ilustracjach jest taka, że mamy zestaw zaledwie dwóch kątów. Wszystkie zaznaczone na zielono mają czterdzieści pięć stopni, a wszystkie zaznaczone na taki kanarkowy kolor będą miały tyle samo stopni. Nie każą nam tego obliczać, ale gdybyśmy chcieli, to trzeba było złączyć czterdzieści pięć i ten kanarkowy, tak aby razem tworzyły kąt półpełny i miał sto osiemdziesiąt stopni, czyli to, co było po lewej stronie przed chwileczką. Tylko dwa rodzaje miar tutaj kątowych wystąpią. Idziemy dalej i tu się robi trochę dziwniej, ale nie dajemy się zwieść. Patrzymy, tu jest kąt prosty i tutaj na fioletowo macie zaznaczoną linię prostą. To trzeba zawsze linijką sprawdzić, czy ta linia na pewno będzie prosta. Jeśli tak, to po sąsiedzku też mamy kąt prosty. Idziemy dalej. Mamy tutaj deltę, mamy dziesięć stopni i teraz patrzymy, czy ta linia, jak przyłożymy linijkę, też jest taka prosta. Jest. Czyli tutaj też będzie trzeci kąt prosty, bo jeden udało mi się zakryć. I to oznacza, że tutaj będzie czwarty kąt prosty, czyli nasza delta i dziesięć stopni razem dają kąt prosty. Kąt prosty, czyli ten zaznaczony kropką, ma zawsze niezmiennie dziewięćdziesiąt stopni. Czyli od tych dziewięćdziesięciu stopni należy odjąć dziesięć i wyjdzie nam poszukiwany kąt. Będzie miał on miarę oczywiście nie dziesięć stopni, tylko osiemdziesiąt. I ostatnia wariacja z naszymi, z naszymi kątami. I tutaj mamy do znalezienia przedłużenie tych linii. Sprawdzamy sobie zawsze linijką, czy to jest na pewno przedłużenie, czy jest jakieś załamanie. Jak sobie sprawdzimy, to wtedy dowiemy się, że ten kąt, który ma pięćdziesiąt stopni, jest kolegą tego kąta, który też będzie miał pięćdziesiąt stopni, jest zaznaczony jako Y, bo to są kąty wierzchołkowe. Patrząc dalej, mamy tutaj możliwość wyliczenia x, bo powstał nam kąt półpełny, który razem ma sto osiemdziesiąt stopni. siedemdziesiąt dodajemy z pięćdziesiątką i wychodzi nam sto dwadzieścia stopni. Od stu osiemdziesięciu odejmujemy sto dwadzieścia stopni i zostaje nam sześćdziesiąt. Y będzie miał pięćdziesiąt stopni, a X będzie miał sześćdziesiąt. I kolejne zadanie z kątami bardzo szybko udało nam się rozwiązać.
Teraz przejdźmy do innego rodzaju zadań. Mamy informację, że obwód każdego z przedstawionych poniżej trapezów wynosi dwadzieścia centymetrów. Przypominamy sobie, że obwód to jest taki płot. I tutaj celowo są dodatkowo takie przerywane linie, które czasami mogą wprowadzić nas w błąd, ale obwód to będzie płot naszego trapezu, który nie wchodzi do środka naszej działki. On jest tutaj dookoła. I łącznie mamy dwadzieścia centymetrów. Ta wysokość jest specjalnie wrysowana, żeby pokazać nam, że ten odcinek będzie miał dokładnie taką samą długość jak podstawa górna. Są kąty proste, jest udowodnione, że na pewno to będzie tyle samo, żebyśmy nie mieli żadnej wątpliwości. I teraz został nam jeden taki tajemniczy bok niewiadomej jeszcze długości. I żeby to obliczyć, ile on będzie miał, najpierw sobie dodajmy pozostałe boki, a na końcu odejmijmy i jeszcze jeden bok. cztery, cztery, pięć, cztery centymetry, które znamy. To mamy razem cztery dodać cztery, osiem, osiem dodać cztery, dwanaście, dwanaście dodać pięć, siedemnaście centymetrów. Wiemy, że cały obwód, cały płot naszego trapezu miał dwadzieścia centymetrów, dlatego jak zabierzemy siedemnaście i obliczymy, ile nam zostało, to dowiemy się, jaką długość ma właśnie ten poszukiwany odcinek nazwany jako A. Po sąsiedzku mamy trapez równoramienny i też mówią, że obwód, czyli płot naszego trapezu, łączną długość ma dwadzieścia centymetrów. Ponownie podstawa górna i kawałek podstawy dolnej mają taką samą długość, tutaj wysokościami oddzieloną, która ma cztery centymetry. I z uwagi na to, że to jest trapez równoramienny, widzimy to po tych czwórkach, to wiemy, że ten kawałek nazwany B będzie też tutaj po lewej stronie takim samym dokładnie odcinkiem. Robimy to samo co poprzednio. Dodajemy wszystkie znane długości boków, czyli cztery razy cztery centymetry i wykorzystaliśmy szesnaście z dwudziestu. Jak odejmiemy, to do rozdziału zostają nam cztery Ale cztery centymetry to nie jest długość odcinka B, bo mamy dwa takie kawałki i trzeba sobie podzielić to, co nam wyszło, żeby się dowiedzieć, ile każdy z tych kawałków będzie miał centymetrów. W ten sposób zadanie z tematu związanego z czworokątami zostało wykonane. Dodatkowo pojawił się obwód w zadaniu. I teraz czas na kolejne zadanie. Tym razem takie zadanie mini tekstowe, gdzie mamy trójkąt prostokątny A B C o bokach długości piętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia pięć centymetrów. Przeciwprostokątna trójkąta A B C narysowanego w skali jeden do pięciu jest krótsza od przeciwprostokątnej trójkąta A B C O. No i to O musimy sobie doliczyć. Do tego przyda nam się rysunek pomocniczy. I pierwsza informacja jest taka, że mamy trójkąt prostokątny, czyli musi mieć kąt prosty i najlepiej tak narysować, żeby te długości naszych boków były różne. Łatwiej będzie nam dopisać na naszym rysunku, gdzie może być piętnaście centymetrów, gdzie może być dwadzieścia i dwadzieścia pięć centymetrów. Przeciwprostokątna jest naprzeciw kąta prostego, czyli ma dwadzieścia pięć centymetrów. To jest nasza przeciwprostokątna. Strasznie długi wyraz. I mamy jeszcze dodatkowo skalę. Skala pojawia się na geografii przy okazji map. Ostatnio było przypomniane, że w przypadku, kiedy mamy skalę jeden do iluś, to my będziemy sobie zmniejszać. Zmniejszamy nasz trójkąt pięciokrotnie, każdy z wymiarów, czyli ten, który miał piętnaście centymetrów, dzielimy na pięć i każdy kolejny tak samo będziemy dzielić, żeby dowiedzieć się, jakie wymiary będą w naszej skali jeden do pięciu. Tutaj będą trzy centymetry, tutaj będą cztery centymetry, tutaj będzie pięć centymetrów.
I pytanie brzmi tak. Przeciwprostokątna naszego trójkąta narysowanego w skali jeden do pięciu jest krótsza od tej przeciwprostokątnej, która była narysowana w oryginale. I o ile? Oryginalna miała dwadzieścia pięć centymetrów. Ta, która była pomniejszona, miała pięć centymetrów. Pytanie było o ile, czyli odejmujemy i mamy informację, którą warto zapisać w odpowiedzi, bo każde zadanie tekstowe powinno się chociażby najkrótszą odpowiedzią kończyć. Mamy informację, że o dwadzieścia centymetrów. I zadanie takie wieloetapowe, które łączy jeszcze dodatkowo tą skalę tak niespodziewanie, zostało wykonane. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie i nie będzie sprawiało Wam takie wieloetapowe zadanie większych trudności. Pamiętajcie sobie, żeby przeczytać całość, a następnie zdanie po zdaniu i z każdego zdania spróbujcie sobie zawsze wyciągnąć to, co się da zrobić, albo rysunek pomocniczy, albo jakąś informację, bo wtedy one nakręcają kolejne działania. Już przekroczyliśmy nasze umowne piętnaście minut, ale zróbmy jeszcze zadanie z okręgami, czyli taką ostatnią tematykę, która miała się pojawić jako docelowy dzisiejszy odcinek. I mamy tutaj trzy okręgi. Mamy średnicę podaną najmniejszego okręgu i powiedzieli, że to będzie jeden przecinek jeden nieznanej nam jednostki. To zaznaczamy sobie średnicę tego najmniejszego jeden i jeden. Pytamy się, jaką długość ma promień największego okręgu. Promień idzie tylko do środka i nie dalej. I musimy się dowiedzieć, jaką ma długość. Tutaj mamy nasz mały okrąg, mamy podaną średnicę. Okazuje się, że średnica tego naszego małego okręgu jest jednocześnie promieniem tego średniego okręgu. Jak się tak dobrze przyjrzymy, to tutaj mamy jeden promień, tutaj mamy drugi, czyli tutaj też będzie jeden i jedna dziesiąta nieznanej nam jednostki. To oznacza, że w tym momencie udało nam się zobaczyć lub nie, że w przypadku tego największego okręgu mamy tak naprawdę już promień podany. To jest ten, którego nam brakuje, ale możemy go też wrysować w tym miejscu. I się okazuje, że jak połączymy średnicę zielonego z promieniem fioletowego, to wyjdzie nam promień czerwonego okręgu. I dopisujemy jednostki, to bardzo ładnie wygląda. Kiedyś to było obowiązkowe, teraz już dopisywanie J jak jednostka gdzieś zaginęło, ale to jest bardzo dobra praktyka. I mamy w tym momencie odpowiedź, że promień można napisać jako takie duże R, bo to jest największy z okręgów, ma dwa i dwie dziesiąte jednostki długości. I tym sposobem zadanie, które mogło się wydawać ciężkie na samym początku, okazuje się bardzo łatwe. W kolejnym odcinku wrócimy sobie do kół i okręgów, które będą w takich zadaniach testowych, tak jak było to obiecane poprzednio. Mam nadzieję, że ten materiał przybliżył Was trochę bardziej do testu i wszystko pójdzie zgodnie z Waszym planem.
I never really know what's going on.